Cześć, witajcie. Po kolejnej przerwie, a w nowym odcinku między innymi nadchodzi nowy Range Rover, Porsche 911 GT3, nowy SUV Kii oraz całkowicie nowy Seat Leon. Zaczynamy! Długo oczekiwana czwarta generacja popularnego hatchbacka marki Seat, model Leon oficjalnie zadebiutował. Co mogliśmy się spodziewać? Auto czerpie wiele z modelu bliźniaczego Tarraco oraz konceptu Cupry Formentor. Auto charakteryzuje się nowymi liniami, nowymi LEDowymi światłami oraz grillem w kształcie trapezu. Z tyłu listwa świetlna oraz całkowicie inny styl klapy bagażnika. Nowy Seat Leon ma być dostępny w wersjach FR, Cupra Leon oraz Kombi. Auto zostało zbudowane na platformie MQB Evo, spokrewnione z nowym Golfem i nową Octavią. Mamy też całkiem nowy projekt deski rozdzielczej. Nowo zaprojektowana kierownica, nowy duży cyfrowy wyświetlacz plus kilkucalowy ekran centralny i mniej fizycznych przycisków. Do gamy silnikowej na razie dostępne będą odmiany 1.0 TSI o mocy 110 koni mechanicznych oraz 1.5 TSI o mocy 130 koni mechanicznych. Obecna generacja Range Rovera ma ponad 8 lat. Teraz marka testuje następną generację nowego Range Rovera, która zadebiutuje w 2022 roku. Nowy Range Rover, jak widać, ma mieć nową stylistykę, czyli duży grill i nowe reflektory. Tylny pas będzie przypominał te z Velara i Evoqua. Nowa generacja ma być zbudowana na platformie MLA Hybrid Platform, a pod maską ma być zasilany baterią od elektrycznego następnego Jaguara XJ. Od debiutu Porsche 911 ósmej generacji minął rok i dotąd jakie wersje powstały to Cabrio i potoczne wersje. W tym roku zapoznamy kolejne wersje, będą m.in. Turbo S, GT2 i GT3. Nowe GT3 ma być drapieżniejsze. Jak widzimy, duży spoiler, nowe felgi. GT3 ma mieć pod maską silnik o mocy 800 koni mechanicznych. Historia Mazdy RX-7 rozpoczyna się w 1978 roku, kiedy powstaje pierwsza generacja. Obecna jest już 18 lat. Producent zamierza wskrzesić i na 2021 rok zaprezentować nową generację. Jak widzimy na wizualizacji, Auto ma charakteryzować się linią coupe. Z przodu mały grill z cienkimi LEDowymi światłami. Z tyłu zauważymy pasek świateł oraz cztery końcówki wydechów. Nowe RX-7 ma być docenione silnikiem Wankla o prawdopodobnej mocy 650 koni mechanicznych, a w trybie elektrycznym 325. Kia oficjalnie na targach Expo 2020 zaprezentuje nowego crossovera, który charakteryzuje się linią crossovera. Z przodu ma cienkie LEDowe światła z dużym grillem. Mamy też dobrze zaprojektowany pasek LEDowy z tyłu oraz ciekawe felgi. Gama silnikowa ma być zaadaptowana z Hyundai'a. Dzięki za oglądanie tego materiału. Do zobaczenia dopiero w sobotę na kolejnym odcinku z Na Drodze. Hej!